Jego serce na każdy dzień. Dziś dostrzeż Chrystusa, który jest Twoim mistrzem. Naucza Cię drogi doskonałości i poucza o tym, co masz wypełnić lub pominąć. Spójrz na siebie, jak na drugą Marię z Betanii, która siedzi u Jego stóp, słucha Jego słowa i uczy się tej rzeczy, która jako jedyna jest potrzebna. Umiłuj Boga całym swym umysłem, abyś pozostawał głęboko z Nim zjednoczony w świętych myślach i abyś szukał pogody i czystości serca, żeby dojść do niebieskiej szczęśliwości. Proś Go o ducha wiedzy, abyś potrafił rozróżniać fałsz od prawdy i abyś stanowczo przestrzegał nakazów wiary. Daj mi poznać drogi Twoje, Panie, i naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.